Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.
Ogólnopolskie Stowarzyszenie Implantologii Stomatologicznej OSIS zaprasza do wysłuchania podcastu o stomatologii, implantach, nauce i biznesie.
Patronem medialnym podcastu jest DTI, Dental Tribune International Polska.
Przed mikrofonem Borys Kozielski. Witam serdecznie w kolejnej audycji podcastu o stomatologii i implantach. O biznesie i nauce też mówimy i dzisiaj właśnie bardziej o biznesie związanym z implantami. Moim gościem jest pan Witold Tomkiewicz, dyrektor do spraw edukacji i rozwoju OSIS, czyli Stowarzyszenia.
Implantologii stomatologicznej.
Tak jest, Ogólnopolskiego Stowarzyszenia. Panie Witoldzie, proszę mi powiedzieć, może zaczniemy troszeczkę nie od samego początku, <laughs> bo atakowani jesteśmy reklamami. Oczywiście marketing jest bardzo sprawnym narzędziem. Marketingowcy uczą się, jak nas tutaj przekonać do swoich produktów i można popaść w taką pułapkę, że reklama zawiera pewne informacje naukowe, ale pewne informacje wcale nie są naukowe. I jak to teraz oddzielić jedno od drugiego? Jak oddzielić to, co jest informacją stricte reklamową, która jest prawie nieprawdziwa, jeśli tak można powiedzieć, od tych prawdziwych naukowych informacji? Domyślam się, że trzeba śledzić jakieś naukowe pisma, jakąś fachową literaturę i być w temacie, edukować się na bieżąco. Ale proszę powiedzieć, jak to wygląda w praktyce, jak to zrobić?
To jest bardzo trudne, dlatego że nigdy do końca nie mamy wszystkich informacji, wszystkich danych, żeby w 100% świadomie podejmować decyzje. Zawsze jest trochę niepewności, trochę niewiadomych. I tu jest wiele czynników. Zakładamy oczywiście dobrą wolę i uczciwość dawcy, dostawcy nowej technologii i czy to firmy, która produkuje implanty, czy rozwiązania technologiczne, czy też stomatologa, który daje nam tę usługę. I zakładamy dobre intencje, ale też te same intencje, one mogą wpływać na wynik. I tutaj mówię o badaniach naukowych, badaniach medycznych. Dla przykładu podam, że W Anglii NHS, ten National Health System, oni chcieli ograniczyć wydatki na leki. I teraz firmy farmaceutyczne, bo ogromne wydatki na leczenie to są, ogromna część to są wydatki na leki. I w ogromnej większości przypadków badania, które są dawane do rządów, jeżeli dane leczenie jest refundowane, czy do właściciela szpitali, ubezpieczalni, dane o lekach, o wynikach badań podawane są przez firmy i prowadzone są, sponsorowane przez firmę.
Mhm, mhm.
W związku z tym oczywiście firma ma intencję, aby te badania wychodziły jak najlepiej. I NHS, oni zrobili swoje niezależne badania i co się okazało, że te badania robione przez firmę były około 4 razy bardziej na korzyść, aniżeli badania robione przez niezależne instytucje. Pytanie, oszustwo?
Ale na korzyść czego?
Na korzyść leków.
Mhm, mhm.
One wychodziło, że leki działają znacznie lepiej, aniżeli to, co wychodziło w tych niezależnych badaniach robionych przez NHS, jakby niezainteresowanych laboratoriach.
Aha. Że jest sens. Mhm. Niż faktycznie. Mhm. Mhm.
I teraz pytanie jest, czy mówimy o jakimś oszustwie? Nie do końca. Dlatego, że po co się robi badania podwójnie ślepe?
Mhm.
Albo teraz robi się potrójnie ślepe. Chodzi o to, żeby ten badacz, który zbiera wyniki, nie wiedział, po co robione są dane badania. I niekiedy jedna osoba wykonuje leczenie, inna osoba te próbki wysyła do laboratorium, jeszcze inna bada te próbki i jeszcze inna osoba te próbki czy te wyniki badań dostarcza, opisuje.
Opisuje. Mhm.
Także pomijając tą kwestię, trzeba zawsze mieć taką postawę sceptyka, być otwartym na wszystko, natomiast być sceptycznym, nie przyjmować wszystko czy cokolwiek bezkrytycznie na wiarę, chyba że samemu się to doświadczy albo z zaufanych źródeł, czy od bliskich wiemy, że coś działa. Bo na przykład istnieją, tak jak wspominałem we wcześniejszym podcaście, magię wielkich marek, firm. I magia tych firm, producentów implantów w naszym przypadku, to jak najbardziej miało uzasadnienie około 20 lat temu, kiedy te firmy posiadały precyzyjne maszyny i te komponenty do implantów były precyzyjne.
I były trudno dostępne.
I były trudno dostępne. I wtedy te firmy prosiły, czy żądały wręcz od dentystów, że jeżeli używają implant X, to żeby te komponenty protetyczne również były od tej firmy X, dlatego że wówczas ta firma może gwarantować precyzję i długotrwałość prac wykonanych na tych implantach i to absolutnie miało uzasadnienie. Dzisiaj te obrabiarki precyzyjne dostępne są prawie dla każdego producenta, bo one są do wynajęcia, nie trzeba ich kupować.
Do wynajęcia.
Co więcej, są też firmy, które robią takie klony tych komponentów protetycznych z tych precyzyjnych obrabiarek, które pasują do każdej znanej marki.
Czyli podzespoły robią, tak jak w samochodach się robi też, części zamienne się produkuje.
Dokładnie. Absolutnie. I produkuje się z tego samego tytanu, bo producentów tytanu na świecie jest dwóch albo trzech tylko i to jest materiał tej samej jakości. Czasami to są różne stopy. I więc jakby to już nie jest aktualne, ta magia firm albo to, że coś wykonywało się w Szwajcarii. Teraz są bardzo precyzyjne komponenty, elementy wykonywane w Europie czy poza Europą, na przykład w Izraelu albo na wschodzie, w Korei. Także coś, co było prawdą kiedyś, niekoniecznie musi być prawdą teraz. Z kolei tutaj dentyści, implantolodzy lepiej wiedzą, że były jakby pewne prawdy odnośnie połączenia implant-łącznik. Na początku te połączenia były zewnętrzne i oparte były na heksagonie zewnętrznym. Tutaj bardziej techniczny jestem, także pacjenci mogą nie wiedzieć, o co chodzi, ale cała historia może dać dużo do myślenia. I te połączenia to się nazywało zewnętrzny heks. Potem pojawiło się jakby przekonanie i wiara, że lepszym połączeniem jest połączenie wewnętrzne. I tutaj dla przykładu podawano te połączenia kół w samochodach, w wyścigówkach Formuły 1 na tak zwany stożek Morse Tapered i te połączenia stożkowe i absolutnie połączenia wewnętrzne, że są lepsze i jakby wszyscy przerzucili się, prawie wszyscy, na te połączenia wewnętrzne. Jak zapytałem profesora Myrona Nevinsa, który to wielka postać uniwersytetu na Harvardzie, uniwersytetu w Pensylwanii i redaktor czasopisma Journal of Periodontics Restorative Dentistry, jak również prezydent jednego z najbardziej prestiżowych kongresów, sympozjów w Bostonie, odbywającego się co 3 lata, International Symposium on Periodontics and Restorative Dentistry. Zapytałem go, bo on ma do czynienia z publikacjami nie tylko w swoim żurnale, ale również śledzi w innych żurnalach. Zapytałem, czy była jakaś publikacja, która rzeczywiście dowodziłaby wyższości, lepszości tych połączeń wewnętrznych nad zewnętrznym heksagonem.
Odpowiedział po krótkim zastanowieniu, że nie przypomina sobie. Jedyne, co pamięta, to to, że komunikowano do dentystów, czy jakby praktyka wykazywała, że te połączenia wewnętrzne, one były łatwiejsze dla implantologów, dla protetyków przede wszystkim do osadzania tych uzupełnień protetycznych w tylnym odcinku żuchwy czy szczęki, przede wszystkim wtedy, jak pacjenci stosunkowo nie za bardzo otwierali usta, żeby lekarz miał nie tylko kontrolę dotykową, taktalną, ale również kontrolę wizualną. Natomiast absolutnie nie przypominał sobie jakiejkolwiek publikacji, co więcej, sam powiedział, że większość jego pacjentów, ponieważ robił najpierw Nobla, a potem robił 3i, które było wzorowane na Noblu, były na zewnętrznym heksagonie. Z kolei mniej więcej w
Czyli to bardziej moda, z tego wniosek, ale wygoda też, tak?
tym samym czasie jakby zbieg okoliczności rozmawiałem z przyjacielem, który ma klinikę, jest właścicielem kliniki, jednej z wielkich klinik implantologicznych w Polsce. Pokazywany był wielokrotnie pozytywnie w telewizji niemieckiej i pacjenci przyjeżdżają z Niemiec, niemiecka kasa chorych refunduje część kosztów. Rozmawiałem z nim o implantach, o implantach z połączeniem zewnętrznym i wewnętrznym. Rozmawialiśmy o tych hybrydach. I wtedy powiedział, że on tylko chce mieć połączenie zewnętrzne dlatego, i tu uwaga, że na połączeniu zewnętrznym jego laboratorium może samo wykonać uzupełnienia protetyczne, że nie musi kupować tych fabrycznych komponentów protetycznych. I teraz uwaga, jeżeli ktoś powiedziałby, że wykonywane w laboratorium te uzupełnienia nie są dość precyzyjne, nie są aż tak precyzyjne jak te fabryczne komponenty protetyczne, no to w przypadku prywatnej kliniki stosowanie mało precyzyjnych i mało efektywnych połączeń na implantach doprowadziłoby do powikłań, do wzrostu kosztów i taka klinika bardzo szybko musiała przerzucić się na komponenty protetyczne oryginalne fabryczne. No ta klinika wykonuje te uzupełnienia od kilkunastu lat i ma doskonałą renomę. Połączenia na zewnętrznym heksagonie. I on mi powiedział, słuchaj, robię dlatego na zewnętrznym heksagonie, bo moje laboratorium nie jest w stanie dorobić połączenia wewnętrznego. I tutaj zaświeciła mi się lampka, czyli okazało się, że połączenie wewnętrzne powoduje, że laboratorium dentystyczne nie jest w stanie podrobić tego połączenia, a więc ten biznes w sprzedawaniu tych komponentów protetycznych pozostaje dalej u producenta. W tym samym czasie rozmawiałem z właścicielem jednej firmy implantologicznej.
I ponieważ te połączenia wewnętrzne są dwa rodzaje, jest połączenie tak zwane równoległe, zwykle taki heksagon wewnętrzny, to się mówi internal hex, albo połączenie stożkowe. I ten stożek to znaczy, że te ściany nie są równoległe, że to jest kilka stopni zwykle, ten tak zwany Morse, to połączenie typu Morsa stożkowe. I zapytałem go, bo on miał w swojej linii implantów i implanty z heksem zewnętrznym i z połączeniem wewnętrznym, tak zwanym równoległym, ale też z połączeniem wewnętrznym stożkowym, ponieważ, jak to często firmy mówią, my mamy różne połączenia, mamy różne linie implantów, tak jak rynek sobie życzy, tak jak dentyści sobie życzą. I zapytałem go, że te jego połączenia stożkowe z jakim innym systemem są kompatybilne, to znaczy takie same, że można zamiennie używać elementów protetycznych. I on mi powiedział, że nie ma kompatybilnych połączeń stożkowych, że jest bardzo trudno, czy wręcz praktycznie niemożliwe dorobić tego wewnętrznego stożka. Czyli jedna firma nie jest w stanie zabrać biznes od drugiej firmy, która robi swoje implanty z połączeniem stożkowym. I wtedy z kolei klinicystom, lekarzom na kongresach, pokazując tą wyższość połączenia wewnętrznego nad połączeniem zewnętrznym, pokazywano filmy z laboratorium, to były filmy kręcone przez firmy, przez producentów i tam wykonywano takie działania mechaniczne na tych elementach protetycznych, pokazując, jak to tak zwany efekt pompowania występuje przy tym połączeniu zewnętrznym, że ono jest mniej precyzyjne i że wtedy dochodzi do pompowania tych bakterii i te bakterie zjadają kość, dochodzi do zaniku kości wokół implantów. W związku z tym mamy tą przestrzeń szerokości biologicznej i że te połączenie wewnętrzne jest bezpieczniejsze, bo nie ma tego efektu pompowania. I teraz pytanie otwarte jest, o pompowanie czego chodzi? Czy tylko o pompowanie bakterii i czy pompowanie bakterii, czy również o pompowanie, czy wypompowywanie pieniędzy w postaci biznesu tych elementów protetycznych? Bo połączenie wewnętrzne jest lepsze od zewnętrznego, dlatego że laboratorium protetyczne nie zabierze biznesu od firmy producenta, a z kolei połączenie wewnętrzne stożkowe jest lepsze, bo jedna firma drugiej nie zabierze.
Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.
No ale to wszędzie obserwujemy takie działania, nawet w iPhone'ie, prawda? Końcówki są zupełnie inne niż w innych telefonach. Każdy producent stara się utrzymać własną końcówkę, żeby ją dalej produkować.
Dokładnie. I język wtedy komunikacji z kolei do lekarzy jest językiem naukowym, więc pokazuje się pewne badania, pewne publikacje z laboratoriów, gdzie te połączenia wykazują w warunkach laboratoryjnych jakby lepszą efektywność, pokazuje się zalety.
Jakie są zalety, tak? Mhm.
I tu jeszcze jedno chciałem dodać, że jak mówiliśmy, czy mówimy o tych zanikach kości, jako tak zwane periimplantitis, to jest ciekawa rzecz, że jak mamy te powierzchnie implantów różne, te powierzchnie starszą maszynową i powierzchnie te nowsze od 2000 roku szorstkie, to te starsze implanty z powierzchnią maszynową są oporne na te zaniki kostne. One funkcjonują fantastycznie, jeżeli ten implant ulegnie odsłonięciu, w przeciwieństwie do tych powierzchni szorstkich. I teraz co ciekawe, te wszystkie implanty starsze z powierzchnią maszynową, czy ogromna ich większość, ma połączenie zewnętrzne w postaci heksa, czyli ten heks zewnętrzny jest mniej groźny aniżeli powierzchnia szorstka na implancie z połączeniem wewnętrznym. Także warto i spojrzeć w literaturę i spojrzeć na swoich pacjentów czy cudzych pacjentów, na publikacje wstecz, zobaczyć, jak działały i porównać te nowe rzeczy z tymi rzeczami, które były stosowane do tej pory.
Mhm. To nie wiem, czy to wystarczy, czy jeszcze to drugie pytanie też zadać, bo już mamy jakieś 16 minut.
Okej, to jeszcze...
To jeszcze o tym biznesie, tak?
Tak.
No ja rozumiem, że to są warunki, w jakich funkcjonuje rynek, tak ze wszystkimi częściami zamiennymi jest, że producenci oryginalnych części no nie chcą, <laughs> żeby ktoś inny je produkował. I tutaj pewnie rynek działa podobnie, no bo to w końcu też biznes, prawda? Ale jeszcze jedno pytanie mam dotyczące biznesu z implantami, implantologicznego. Na ile to jest nadal takie bardzo opłacalne? Bo jak zaczynał się ten biznes w latach 80., właściwie 90., no to były bardzo drogie implanty i wtedy wiadomo było, że i prowizja od używania drogich urządzeń jest wysoka, w związku z czym to był bardzo dochodowy biznes, ograniczony tylko do wąskiej grupy chirurgów szczękowych na początku, a potem z kolei znowu to się zrobiło coraz bardziej powszechne. Dzisiaj po ładnych 20 paru latach, 30 już paru latach nawet, mamy no, dużą powszechność dostępności instalowania, czy w ogóle tego biznesu implantologicznego w gabinetach stomatologicznych. Ceny zmalały, powszechność wzrosła. Czy nadal to się rzeczywiście tak bardzo opłaca?
Biznes w ochronie zdrowia to jest bardzo dobry biznes i to widać po trendach, gdzie lokowane są pieniądze z różnych funduszy. I ostatnio również, ostatnie kilka lat, jest dosyć mocny trend w Europie Zachodniej, w Polsce również lekko odczuwalny, zaczyna się dopiero skupowanie klinik dentystycznych przez fundusze. I tak jak ludzie żyją dłużej, chcą piękniej wyglądać i chcą funkcjonować, cieszyć się życiem, tak też opieka zdrowotna, a dentystyka jest prywatna, ona w ogromnej większości nie jest refundowana, więc to jest fantastyczny biznes i te przedsiębiorstwa funkcjonują na EBITDA między 10 a 20%. To jest bardzo dobra EBITDA i to jest doskonała lokata pieniędzy dla funduszy, które chcą skupować kliniki, skupują te kliniki. Zwykle fundusz, horyzont inwestycji dla funduszu to jest 3 do 5 lat, czyli kupują pojedyncze kliniki, robią z tego sieć, optymalizują pod względem finansowym i sprzedają zwykle innemu funduszowi. Ja doradzałem funduszowi Hezira, który miał ochotę skupować w Polsce kliniki dentystyczne i przymierzaliśmy, rozmawialiśmy z wieloma klinikami. Fundusz wycofał się, dlatego że jakby za mało ludzi musiało obsłużyć kliniki, które zostały już kupione w Holandii i w Szwajcarii. Ale jakby poczuliśmy przedsmak tego trendu. Teraz kliniki skupowane są przez tych dużych dostawców usług ogólnomedycznych i tu mam na myśli LuxMed, czy Medicover, czy innych usługodawców w tym biznesie medycznym. Także dentystyka, stomatologia absolutnie jest doskonałym biznesem perspektywicznym. Z punktu widzenia dentystów, stomatologów również. I teraz można sobie zadać pytanie, bo jakby bardzo jakby naturalny i stary trend jest, żeby taki stomatolog po skończeniu studiów, każdy prawie chciał otworzyć gabinet, prawie, bo ci, którzy mieli już gabinety prowadzone przez swoich rodziców, to wracał do rodzinnego biznesu, żeby ten biznes kontynuować i rozwijać. Natomiast jeżeli ktoś nie miał, to wtedy potrzebował najpierw nauczyć się tej praktycznej dentystyki, bo szkoła nie wszystko uczy i potrzeba wiele lat praktyki, więc wtedy szedł pracować do kogoś, ale zwykle miał ambicje, żeby otwierać własne gabinety, własne kliniki kilkufotelowe.
I teraz z jednej strony mamy takie tak zwane sieci tworzące się, czyli tych jakby usługodawców ogólnomedycznych, którzy również mają kliniki dentystyczne i mają kilka takich lokalizacji w dużych miastach i zatrudniają dentystów. Z drugiej strony mamy takie indywidualne gabinety, które prowadzą jakby taką działalność, nazwijmy to autorską, gdzie firmują zwykle swoim imieniem, nazwiskiem i jakby prowadzą to w formie świadczenia usługi medycznej, ale również wkładając w to i swoją reputację, swoje nazwisko i pewną ekspresję swoich dążeń rozwoju zawodowego.
Mhm.
No i jakby te dwa trendy mamy do czynienia teraz, który jest lepszy? No niewątpliwie, tak jak widzimy, w świecie biznesu dochodzi do konsolidacji kapitału, więc niewątpliwie
Tak, szczególnie na rynku, który już jakoś się zaczyna stabilizować, bo to jest rynek już nie wschodzący, bo już to nie jest początki, tylko już zaczyna to być taki no, znany biznes.
dokładnie. Poza tym większy, może więcej. I tu mówimy o ekonomii skali, czyli jeżeli jest usługodawca, fundusz czy kapitał, który ma kilkanaście czy kilkadziesiąt klinik, <clears throat> oni mogą zainwestować w technologię drogą i wtedy ta technologia może być na usługach tej sieci klinik dentystycznych i teoretycznie oni mogą dawać jakąś jakość, której mały usługodawca, mała klinika, mały gabinet dać nie może. Nie zawsze to jest prawdą, dlatego że mamy też czynnik ludzki. W tych sieciach ludzie są najemni, niekiedy mniej identyfikują się z tą firmą i po prostu jak wykonują dużo usług w różnych miejscach i może ta jakość nie być taka jak w prywatnym gabinecie.
Mhm.
Także tutaj widzimy takie zjawiska przeciwstawne. Niemniej jednak to są pewne mechanizmy ewolucji, rozwoju i absolutnie jestem przekonany, że te sieci, one już są i będą doskonalić się też, żeby dawać doskonałą jakość na miarę możliwości technologicznych.
Znaczy ceny też rzeczywiście są tańsze, są niższe w takich sieciach.
Ceny to
No bo jeśli porównamy to do rynku sklepów spożywczych na przykład, no to mamy duże supermarkety, które wiadomo, że wypierają te małe rodzinne sklepy i można tutaj założyć jakąś, bo też ten rynek się stabilizuje w Polsce, coraz więcej firm jest, które przejmują takie te sieciówki właśnie przejmują, czy to te mniejsze sklepy, one przestają mieć możliwość funkcjonowania na rynku. No ale właśnie, czy to jest dobra analogia, czy to można porównywać rzeczywiście w ten sposób?
I rozmawiałem z klinikami, które zaczynały implantologię. Razem zaczynaliśmy tę przygodę implantologiczną kilkanaście lat temu. I w części tych klinik ceny pozostały takie same, jeżeli przeliczymy na dolara. Takie same jak kilkanaście lat temu. Teraz z jednej strony, o czym rozmawialiśmy, ponieważ technologia robienia implantów jest dość powszechna i te implanty, one jednostkowo, jakby ich cena zmniejszyła się do gabinetu, ale przyszły też inne technologie. I tu wspominaliśmy o tomografii komputerowej, która stała się powszechna i niekiedy praktycznie obowiązkiem do wykonania.
Czyli rosną koszty. Mhm.
Dokładnie. Czyli z jednej strony pewne rzeczy stają się tak zwanymi commodity products, czyli tak jak implant. Wiadomo, że większość implantów dostępnych jest precyzyjnych i one są dostępne. Natomiast przychodzą inne technologie, które są również kosztowne i stają się obowiązkowe, a to w celu zapewnienia pacjentowi jak najlepszego, większego bezpieczeństwa i przewidywalności i długotrwałości tego leczenia, uniknięcia błędu, uniknięcia powikłań.
Mhm, mhm.
Także ceny, owszem, są kliniki, które reklamują się niższymi cenami i w ten sposób chcą pacjenta przyciągnąć, używają też dobrych tych implantów, niemniej jednak gdzieś muszą kompromisować te swoje koszty, te swoje inwestycje.
Mhm, mhm.
Także, żeby wyjść na swoje.
Jaka droga jest słuszna, to nie wiadomo. Każdy musi wybrać swoją drogę, a my po prostu dajemy pod rozwagę te tematy. Mam nadzieję, że one są inspirujące dla słuchaczy. Niezależnie od tego, czy są Państwo dentystami, którzy myślą o własnej praktyce i o własnym rozwoju kariery. Bardzo liczymy na odzew, na to, żeby od Państwa dostać taką informację, jak to wygląda i czy te audycje rzeczywiście spełniają swoje zadanie.
I jeżeli mogę na koniec jeszcze, jeżeli można coś doradzić dentystom, tym, którzy zaczną swoją karierę, żeby lubili to, co robią i żeby robili to, co lubią, jeżeli chodzi o specjalizację w tej dentystyce i żeby lubili swoich pacjentów, żeby chcieli im pomóc, a pieniądze przyjdą po drodze. Z kolei do pacjentów trzeba się zwrócić, żeby wybierając swojego lekarza, są jakby dwie kwestie. Pierwsze to jest profesjonalność i o tym mogą świadczyć informacje zamieszczone przez lekarza, przez klinikę, na stronie internetowej, przez dyplomy, certyfikaty i opinie innych pacjentów, czyli jakby fachowość. Drugie to jest Pewna uczciwość człowieka, uczciwość ludzka, która w każdej dziedzinie mamy do czynienia, w każdej branży, więc żeby starali się jakby nawiązać dobry kontakt z tym lekarzem, żeby rozmawiali, żeby pytali i żeby odpowiedzieli sobie na pytanie, czy ten lekarz rozumie, co oni chcą, bo pacjenci przychodzą po zęby, przychodzą po minimum dolegliwości, po szybkie, efektywne, efektowne leczenie, chcą ładnie wyglądać, chcą normalnie, naturalnie funkcjonować i to, czy są rozumiani przez tego dentystę, niech to stanie się jednym z kryteriów doboru gabinetu, doboru stomatologa.
No i takiego właśnie leczenia szybkiego, bezbolesnego i z dużym sukcesem życzymy wszystkim <laughs> naszym słuchaczom. Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy za wysłuchanie odcinka pod tytułem Implanty i biznes. Bonusem do odcinka jest link do cennych uwag pana profesora Andrzeja Wojtowicza, prezesa OSIS, dotyczących odpowiedzialności i roszczeń oraz link do adresów kilku rekomendowanych przez OSIS gabinetów implantologicznych. Zapraszamy na stronę podcastu osis.org.pl.
Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.